Słuchaj, moja córko, słowa nieba docierają do ciebie, jak szept łagodnego wiatru, który dotyka twojej duszy. Anioły są tutaj, gotowe, by cię prowadzić, a ich przesłania, często ciche, pełne są miłości, światła i ochrony. Ty, która być może poczułaś obecność niewidzialną w chwilach ciszy, wiedz, że to dotyk nieba, który zbliża się coraz bardziej do twojego serca. Boskość otaczająca cię jest bardziej rzeczywista, niż ci się wydaje. A dziś ci anielscy posłańcy chcą rozmawiać bezpośrednio z tobą, czekają, byś otworzyła oczy na nieskończoność. To wezwanie skierowane prosto do twojej duszy, coś głębokiego i pradawnego, co wykracza poza słowa i dociera do najskrytszych zakątków twojej istoty. Może kiedyś wątpiłaś lub zastanawiałaś się, czy naprawdę zasługujesz na taką łaskę, ale anioły nigdy się nie mylą w swoim wyborze. Towarzyszyły ci od pierwszych kroków na tym świecie i wciąż są u twego boku, pragnąc, byś obudziła się do wielkości, która w tobie tkwi. To, co anioły pragną ci przekazać teraz, to przypomnienie. Pamiętaj, że twoja siła jest niezłomna i że masz wewnętrzne światło, które potrafi rozświetlić ciemności. Nawet gdy droga wydaje się mroczna, a podróż trudna, nie jesteś sama. Niewidzialna ręka aniołów trzyma twoją, a nic nie może zgasić boskiego płomienia, który płonie w twoim wnętrzu. Wiesz, kochana, codziennie anioły wysyłają znaki, ale musisz nauczyć się je odczytywać. Mogą pojawić się w prostym uśmiechu nieznajomego, w piosence, która leci w radio dokładnie wtedy, gdy potrzebujesz pocieszenia, lub w nagłym myśleniu, które zdaje się pochodzić z innego miejsca. To małe cuda codzienności, które mają na celu przypomnienie ci, że jesteś obserwowana, że twoja droga nie jest samotna. Czasami anioły komunikują się subtelnie, przez sny, powtarzające się liczby lub nawet przez intuicję. Próbują zwrócić twoją uwagę, byś zauważyła, że wszystko, co dzieje się wokół ciebie, ma boski cel. Czy zdarzyło ci się kiedyś zastanawiać nad chwilami, kiedy coś niewytłumaczalnego miało miejsce, ale przyniosło ulgę lub jasność w trudnej sytuacji? To anioły, gotowe do interwencji, ochrony i prowadzenia. Teraz nadszedł czas, byś otworzyła swoje serce i uszy na boskie przesłania, które do ciebie docierają. Nie pozwól, byś dłużej ignorowała znaki wszechświata. Kiedy łączysz się z aniołami, zaczynasz dostrzegać, że życie ma nieziemski rytm, przepływ, który prowadzi do pokoju, dobrobytu i harmonii. To, co czujesz w środku, te małe impulsy, są jak niewidzialne dłonie, które prowadzą cię do realizacji twojego przeznaczenia. Masz ważną rolę w tym świecie, a anioły przygotowują cię na coś wielkiego.
Nie wzywają cię bez powodu, bo znają potencjał, który w tobie drzemie. Strach, wątpliwości, niepewność to wszystko jest częścią procesu, ale nie końcem. Wręcz przeciwnie, to przygotowanie na to, co nadchodzi, byś stała się silniejsza, bardziej odporna i bardziej związana ze swoją prawdziwą istotą. Słuchaj uważnie swojej duszy, bo anioły mówią ci, że nadszedł czas, byś zaufała swojej intuicji. Nie umniejszaj siebie, ponieważ niebiańska mądrość mieszka w tobie, gotowa, byś po nią sięgnęła. Podążając za swoim sercem, łączysz się z boskim celem, a droga, która kiedyś wydawała się trudna, zaczyna się odsłaniać z zaskakującą jasnością. Każdy twój krok jest otoczony boską energią. Nie ma złej drogi dla tych, którzy podążają za mądrością boską. Twoje myśli i emocje, gdy są zharmonizowane z anielskim światłem, stają się potężne. Moc twórcza jest w twoich rękach, a każda decyzja, którą podejmujesz, to okazja do manifestowania wielkości, która została w tobie zasiana, zanim się urodziłaś. Anioły mówią również o przebaczeniu. Uwolnij się od łańcuchów, które więżą twoje serce. Przebaczenie to klucz, który otwiera drzwi, które wydawały się zamknięte na zawsze. Kiedy przebaczasz, robisz to nie tylko dla innych, ale przede wszystkim dla siebie. Przebaczenie to akt uwolnienia, jak akt wiary w boską miłość, która zawsze jest obecna, gotowa, by cię przyjąć. Gdy wybierasz życie z czystym sercem i spokojnym umysłem, anioły pokazują ci najłagodniejsze drogi. Życie nie musi być nieustanną walką. Jest większa siła, która cię prowadzi i wspiera, a ona przyjdzie do ciebie, kiedy zdecydujesz się jej zaufać. Nie bój się podążać ścieżką, którą wskazuje ci serce. To najbezpieczniejszy przewodnik, jakiego możesz mieć. Każda wiadomość od aniołów ma cel uzdrowienia, transformacji i ewolucji. Może teraz najbardziej potrzebujesz odnowienia swojej duszy, przebudzenia do wielkości, którą w sobie nosisz. Anioły wzywają cię, byś odzyskała swoją moc, byś przypomniała sobie o boskiej kobiecie, którą zawsze byłaś, nawet w chwilach, kiedy czułaś się zagubiona lub mała. Trudności, które napotykasz, nie są karą, ale przygotowaniem do twojej wniebowstąpienia. Każde wyzwanie to okazja, by się na nowo wynaleźć, by uwolnić to, co już nie służy i dać przestrzeń nowej wersji siebie, która teraz się rodzi. Anioły zapraszają cię, byś widziała życie przez pryzmat wdzięczności, gdzie nawet najtrudniejsze lekcje stają się błogosławieństwami w przebraniu.
Wiara, którą masz w boskość, będzie światłem, które oświetli twoją drogę. Niezależnie od ciemności wokół, jeśli masz wiarę, anioły zawsze będą przy tobie, zapalając świecę nadziei na twojej ścieżce. Nie pozwól, by cienie strachu i wątpliwości przyćmiły blask twojej duszy. Jesteś stworzona z tej samej esencji, co gwiazdy, a ich blask nigdy nie gaśnie. Dziś proszę cię, byś na nowo połączyła się ze swoją wewnętrzną siłą. Zatrzymaj się na chwilę i posłuchaj, co twoja dusza chce ci powiedzieć. Nie potrzebujesz niczego więcej niż to, co już masz w sobie. Anioły pokazują ci, że prawdziwa siła pochodzi z twojego połączenia z boskością, z uniwersalną esencją, która tętni we wszystkim wokół. Kiedy zharmonizujesz się z tą energią, nic cię nie powstrzyma. Na koniec pamiętaj, anioły są zawsze z tobą, jak pole ochronnej i pełnej miłości mocy. Oczekują, że uwierzysz w swoją zdolność do przemiany swojego życia, ponieważ zasługujesz na wszystko, co wszechświat ma do zaoferowania. To nowy czas, który się zaczyna i jesteś wzywana, by żyć w pełni. Weź głęboki oddech, otwórz swoje serce i pozwól, by światło aniołów prowadziło twoje kroki z mądrością i miłością. Teraz, bardziej niż kiedykolwiek, ważne jest, abyś zwracała uwagę na znaki, które daje ci niebo. Czy kiedykolwiek zastanawiałaś się, dlaczego nagle serce zaczyna bić mocniej? Albo dlaczego pojawia się niewytłumaczalne uczucie, jakby jakaś cicha obecność była obok ciebie? To nie przypadek. Anioły próbują przekazać ci coś głębokiego, coś, co może odmienić twoje życie. Nie żyjesz już przypadkowo. Jesteś prowadzona przez niewidzialne, ale potężne siły pochodzące od Boga. Twoja duchowa podróż wkrótce przejdzie na zupełnie nowy poziom. Wyobraź sobie, że każdy twój krok jest teraz obserwowany, prowadzony i chroniony przez tych, którzy z nieba cię kochają. Anioły wiedzą, że życie bywa trudne, ale także znają twoją zdolność do pokonywania wszelkich przeszkód. Masz w sobie siłę, by przemienić ból w naukę, smutek w rozwój. Kiedy otworzysz swoje serce na te prawdy, moc przemiany nastąpi natychmiast. Anioły szepczą ci słowa pociechy i odwagi. Zachęcają cię, byś uwierzyła w coś większego niż to, co widzą oczy. Coś, co wykracza poza fizyczną rzeczywistość. Istnieje duchowy wymiar, który wpływa na twoje codzienne życie, a anioły przypominają ci, że jesteś częścią tego boskiego planu. Chcą, byś zrozumiała, że nawet w najciemniejszych chwilach niegasnące światło nieba zawsze jest przy tobie. Prawdziwa istota twojego bytu nie jest ograniczona trudnościami, które napotykasz. Adwersja nie definiuje cię, ale to, jak się podnosisz po każdej porażce.
Za każdym razem, gdy czujesz się złamana, anioły są przy tobie, gotowe, by przywrócić twoje siły i dać ci pewność siebie. To magia nieba. Zawsze zostaniesz odnowiona, silniejsza i mądrzejsza po każdej wygranej walce. Wiedziałaś, że za każdym razem, gdy karmisz swoje pozytywne myśli, gdy wysyłasz czyste intencje w stronę wszechświata, anioły działają, tworząc dla ciebie nowe możliwości? To, co przyciągasz do swojego życia, nie jest przypadkiem. Twoje wibracje, twoje uczucia i intencje mają potężną moc. Gdy zestroisz swoje serce z boską miłością, zaczynasz manifestować cuda. Prawo przyciągania, połączone z wiarą w anioły, staje się nieodpartą siłą. Wiadomości z nieba nie mają na celu tylko pocieszyć cię, ale także wyzwać do osiągnięcia pełni swojego potencjału. To, co czeka na ciebie po drugiej stronie tej duchowej podróży, może być czymś, czego jeszcze nie wyobraziłaś sobie w swojej głowie. Ale co czujesz w swojej duszy? Twoja misja jest związana z twoją osobistą transformacją. I to właśnie dzięki niej staniesz się kobietą, którą masz być. Kochana, masz wyjątkową więź z aniołami. Zna cię głęboko i wie, że nawet w chwilach wątpliwości masz wewnętrzną siłę, która potrafi przenosić góry. Niezależnie od tego, jak trudna jest droga, nigdy cię nie porzucą. Są strażnikami twojej wiary, zawsze przy tobie, gotowi interweniować, gdy ich potrzebujesz najbardziej. To, czego jeszcze nie dostrzegasz, a anioły chcą, byś wiedziała, to fakt, że teraz w twoim życiu uwalniana jest boska energia. Czeka cię zmiana tak głęboka, że nic nie będzie już takie samo. To, co kiedyś wydawało się niemożliwe, teraz jest w zasięgu ręki. Kiedy zaczniesz uważnie słuchać znaków z nieba, zrozumiesz, że życie nie jest przypadkowe, ale pełne boskich spotkań, które kształtują twoją drogę. Czas, który poświęcasz na refleksję nad swoim życiem, swoimi błędami, wyborami i zwycięstwami, jest czasem połączenia z aniołami. Każda myśl, każda emocja, którą doświadczasz, to okazja do duchowego wzrostu. Refleksja pozwala ci uzyskać dostęp do mądrości nieba, wprowadzając jasność do twojego umysłu i spokój do twojego serca. Anioły pragną, byś uwolniła się od ograniczających przekonań, które wciąż cię trzymają. Choć świat stara się narzucać ci granice tego, co możesz osiągnąć, pamiętaj, nie należysz do świata materialnego, lecz do wiecznego królestwa nieograniczonych możliwości. Gdy uwolnisz się od więzów, które narzuca ci społeczeństwo, zaczniesz dostrzegać prawdziwą wolność płynącą z twojej duszy. Nie daj się zwieść, kochana. Anioły nie chcą tylko, byś słuchała ich głosu. Chcą, byś żyła zgodnie z boskimi zasadami, które poprowadzą cię do pełnej realizacji.
Wiedzą, jak wiele jesteś w stanie osiągnąć i dlatego nieustannie kierują cię na drogę mądrości. Nie chcą, byś spędzała więcej czasu w niepewności czy strachu. Chcą, byś szła z wiarą i pewnością siebie. Prawdziwe uzdrowienie następuje, gdy z wdzięcznością przyjmujesz pomoc z góry. Nie ma w tym wstydu, by prosić anioły o pomoc, oddać się boskiemu przepływowi, który zawsze był w zasięgu ręki. Gdy otworzysz się na ten przepływ, to, co wcześniej wydawało się niepokonane, zniknie, ustępując miejsca spokoju i wewnętrznej harmonii. Uzdrowienie to nie tylko fizyczne, obejmuje także emocje, umysł i ducha. Może jeszcze nie w pełni rozumiesz, jak wielką zmianę anioły przygotowały dla ciebie, ale powiem ci, nadchodzi coś wielkiego. Przygotowały cię na moment objawienia, w którym odkryjesz siłę wewnętrzną, która do tej pory była uśpiona. To moment przebudzenia się do wielkości, którą nosisz w sobie, a anioły pomogą ci uzyskać dostęp do tej transformującej energii. Z każdą modlitwą, z każdą pozytywną myślą i każdą akcją zgodną z twoim boskim celem wzmacniasz swoją więź z aniołami. Kochają cię bezwarunkowo i są gotowi dać ci wszystko, czego potrzebujesz, by podążać za swoją misją z pewnością. Obfitość, pokój, zdrowie i miłość to tylko niektóre z darów, które są dla ciebie przygotowywane. Pamiętaj, wszystko, czego potrzebujesz, jest już w twoim zasięgu. Jesteś w ciągłym procesie transformacji, a światło aniołów oświetla każdy twój krok. Nic nie powstrzyma twojego wzrostu, ponieważ jesteś dzieckiem boskości i zostałaś stworzona, by żyć w wielkości. Słuchaj głosu nieba, poczuj obecność aniołów i pozwól, by prowadziły cię ku twojemu przeznaczeniu. Kochana duszo, podróż światła, którą teraz odbywasz, jest święta i jestem głęboko wdzięczny, że przyjęłaś te słowa, które pochodzą bezpośrednio z nieba. Anioły zbliżają się do ciebie, ukazując wielkość, która mieszka w twoim sercu. Ta wiadomość jest przypomnieniem o tym, jak bardzo jesteś kochana i prowadzona przez boskie siły. A ja jestem pewny, że wkrótce wydarzy się coś wielkiego w twoim życiu. Jeśli poczułaś moc tych słów, jeśli dotknęły one twojego serca i obudziły coś w tobie, proszę, potwierdź odbiór tych słów, pisząc: wszystko mogę w tym, który mnie umocni. Robiąc to, otwierasz jeszcze bardziej drzwi do boskich błogosławieństw, pozwalając anielskiej światłości nadal oświetlać twoją drogę. Aby pozostać w kontakcie z niebiańskimi przesłaniami, dołącz do naszego kanału. Zapisz się i aktywuj dzwonek powiadomień, aby nie przegapić żadnego słowa mądrości i wskazówek, które anioły mają do zaoferowania. Bądź czujna, bo w kolejnych filmach pojawią się nowe, potężne wiadomości, które wzmocnią twoją wiarę, odwagę i drogę.
Z każdą nową wiadomością będziesz coraz bliżej życia w pełnej harmonii z Boskim. Niech anielska światłość zawsze cię prowadzi i błogosławi. Do zobaczenia wkrótce, moja droga.